Miasto powitało wiosnę. Wspomnienia na rynku. osiemdziesiąt prac Chmieleckiego w zespole klasztorno-pałacowym. Protest niesłyszących. Wkrótce ruszą prace. Dzień dobry, jest piątek, dwudziestego pierwszego marca. Witam Państwa serdecznie. Joanna Jędraszczyk-Kałwak. Zaczynamy wiadomości raciborskie. Pogoda jak na zamówienie towarzyszyła dziś przybyłym do Parku Jordanowskiego mieszkańcom Raciborza. Wspólnie witano tu wiosnę.
Dzisiaj świętuje całe miasto. Jest Osir, jest Arboretum Bramy Morawskiej, no nie mogło zabraknąć ich na pierwszym dniu wiosny. Na pewno jest Raciborskie Centrum Kultury, warsztaty terapii zajęciowej, wodociągi nawadniają w tą piękną pogodę. Pogoda jest piękna, więc idealnie jak zamówiona na pierwszy dzień wiosny. Są wszystkie placówki miejskie, jest rozstrzygnięcie konkursu plastycznego na kolorową skarpetę. Bawią się przedszkola, więc atmosfera jest cudowna. Myślę, że dzisiaj faktycznie jest taki prawdziwy dzień wiosny w Parku Jordanowskim.
Fajna pogoda, ciepło fajnie, jest pogoda przyjemna ogólnie. Powiem, że lubię pogodę bardzo, wiosnę lubię, lubię jak jest ciepło. Dziś się ogólnie bardzo fajnie się bawię, świetnie się bawię. Mam towarzystwo, mam z kim pogadać i ogólnie cieszę, że cieszę, że, to, że mogę przyjść, przyjść zobaczyć.
My przede wszystkim świętujemy Ogólnopolski Dzień Osób z Zespołem Downa, także nasza szkoła jest przyozdobiona pięknymi skarpetami. Myślę, że tutaj też na niejednym stanowisku te piękne skarpety powstawały, girlandy skarpet gdzieś tutaj wiszą. Także my świętujemy podwójnie, zarówno pierwszy dzień wiosny, jak i właśnie Ogólnopolski Dzień, czy Światowy Dzień Osób z Zespołem Downa.
Myślę, że większość aktywności tutaj to y, kręci się albo wokół jednego, albo wokół drugiego, albo właśnie gdzieś to się zazębia, więc taka też jest idea tej imprezy właśnie.
Myśmy dzisiaj postanowili ubierać panią wiosnę. Dzieci przychodziły, mogły sobie nakleić buzię pani wiosny, dokleić sukienkę i ozdobić ją kwiatami, pokolorować, jak im się podobało.
Na naszych warsztatach robiliśmy takie gliniane serduszka i kwiatki ozdabiane nasionami, ale no glina już się nam <laughs> skończyła, mimo tego, że wykupiliśmy wszystkie zapasy w Actionie, jakie były. Więc w tej chwili już przeszliśmy do naszej drugiej aktywności, czyli właśnie robienia doniczek skarpetkowych. Tak, siejemy do nich groszek pachnący, to jest roślinka, która ładnie się wije, nie jest wymagająca, ładnie kwitnie, też troszkę pachnie, więc mamy nadzieję, że coś tam wyrośnie w tych doniczkach.
Po tym jak odwiedziliśmy Park Jordanowski, udaliśmy się na ulicę Długą, by porozmawiać z wagarowiczami. Zobaczcie efekty naszych poszukiwań. Piątek, pierwszy dzień wiosny, ulica Długa. Spacerowiczów jak na lekarstwo, a jeszcze mniej wagarowiczów. Tych spotkaliśmy dopiero w okolicach rynku.
Nie no, nasze lekcje już są skończone w sumie.
No, nasze lekcje są skończone, <laughs> więc jesteśmy legalnie, tak.
Ale byłyście na wagarach, nie byłyście w szkole dzisiaj.
Ja byłam, ale tylko na matematyce. Przedmiot maturalny.
Na rynku jednak spotkaliśmy tych, którzy chętnie wspominali swoje szkolne czasy. Jak to kiedyś było na przykład w pierwszym dniu wiosny? Co się robiło?
Marzanny się topiło? Tak, nie?
No tak, no i co jeszcze? Można było iść na wagary? Czy ze szkoły się szło?
Chodziło na wagary.
Tak? Jak pani wspomina ten czas?
Już w takim większym wieku. Jak już byłam troszkę starsza, to na wagary chodziłam, tak.
Co rodzice na to?
A nie wiedzieli. Bo...
Widzi pani, a teraz wagarowiczów w ogóle nie ma.
A to nie wiedzą, co stracili. Bo to takie inne czasy teraz są, wie pani. Kiedyś było lepiej.
Kiedyś to było fajnie. Kiedyś wagary to były wagary, no nie? Mieliśmy, pamiętam taką akcję, kiedyś pojechaliśmy sobie z chłopakami, z całą klasą na ognisko, bo ja pochodzę z Koszalina, do Góry Chełmskiej, gitara i się jechało. A raz zrobiliśmy sobie wyjazd z okazji wagarów. Nam ogarnął nam wychowawca wyjazd na, do, do Krakowa, no nie? To dojechaliśmy dwadzieścia kilometrów, nam się autobus popsuł. I znowu zostało nam ognisko nad morzem, nad jeziorem w sumie wtedy bardziej, no nie?
Był to czas radości, czas spędzania ze swoimi kolegami, koleżankami na świeżym powietrzu, przy takim słońcu, jak, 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 jaki mam dzisiaj.
No i takie odczucie ogólnej wolności, takiej, takiej ucieczki z tych ławek szkolnych i poczucia takiej wolności pełną piersią.
A dziś pan Dariusz jest nauczycielem i chciał dać szansę na poczucie wolności swoim uczniom.
Spędzamy czas na świeżym powietrzu, szukamy oznak wiosny. Za chwileczkę wybieramy się do parku.
No, byliśmy w, w sklepach, na lodach jesteśmy, no i też kupujemy jakieś rzeczy. Przykładowo lody i takie przekąski.
Z przekąską, choć taką do picia, po mieście spacerowali nasi kolejni rozmówcy. Co wy robicie w mieście o tej godzinie?
No, poszliśmy się przejść.
No, dokładnie.
To jak teraz młodzież świętuje pierwszy dzień wiosny?
Jak świętuję? No nie idą do szkoły. <laughs> Dużo spędzają czasu na dworze zamiast właśnie iść do szkoły. No i po prostu nie uczą się pewnie w ten dzień. Mam taką nadzieję. Przynajmniej.
Nie wiem, no chodzi się po sklepach. Po prostu się miło czas spędza, nie?
No, po, potwierdzam.
Co to jest Dzień Wagarowicza?
No, pierwszy dzień wiosny jednocześnie i że niektórzy nie idą do szkoły.
Niektórzy, to znaczy kto?
No, starsi głównie.
A jak ty będziesz starszy, to ty będziesz chodził sobie na wagary?
Nie, bo raczej będzie dużo nauki do robienia. Przykładowo studia i tak dalej.
To nie wolno na wagary?
No, można, ale to jedynie, no, jeżeli są takie święta, no, <clears throat> przepisane w, w, w którychś tych dniach. Albo pan, albo pa, pan, albo pani decyduje, czy idziemy tam, tam, albo tam.
Ale kiedy jest się nastolatkiem, można też samodzielnie zadecydować, czy jest się tam, czy na przykład na Długiej. Ktoś natomiast zadecydował, że dziś długą można było tylko pospacerować. Wszystko to za sprawą trwających tu prac, mających na celu upiększenie miejskiej przestrzeni. Chcielibyście sobie może usiąść?
Nie, nie musimy.
Nie, raczej nie, raczej dziękuję. Świeżo malowane.
Śpieszy nam się.
Ale, a, to nie można siadać.
No nie, chyba nie można.
Widzę, że pani tutaj siedzi. Wszystkie ławeczki akurat pomalowali. Co pani na to?
No, co ja zrobię? Nic.
Od piętnastego marca w pocysterskim zespole klasztorno-pałacowym w Rudach można oglądać wystawę pod tytułem Barwy wspomnień. To retrospektywa twórczości Mariana Chmieleckiego. Marian Chmielecki urodził się w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku w Świebodnej. Liceum Sztuk Plastycznych ukończył w Jarosławiu. Następnie studiował w Akademii Sztuk Pięknych w Łodzi. Dyplom uzyskał z malarstwa i projektowania tkanin. W Raciborzu organizował i prowadził biuro wystaw artystycznych. Należał do Związku Polskich Artystów Plastyków. Pracował jako projektant w Zakładach Przemysłu Wełnianego w Tomaszowie Mazowieckim, a po przyjeździe na Śląsk w Zakładach Tkanin Dekoracyjnych Welur w Kietrzu.
Najlepiej jednak czuł się na plenerach malarskich. Ze swoich krajowych i zagranicznych wojaży przywoził notatniki pełne szkiców, które następnie przenosił na płótno. Fascynowały go pejzaże, malownicze zaułki i stare budowle. Nie ukrywał, że lubi oleje, które w odróżnieniu od akwareli pozwalają mu dłużej pracować nad obrazem, poprawiać i uzupełniać artystyczne wyobrażenie o tym, co zafascynowało go w przyrodzie lub architekturze. Prace artysty znajdują się w zbiorach muzealnych, galeriach oraz kolekcjach prywatnych w kraju i za granicą. Odznaczony Srebrnym Krzyżem Zasługi oraz odznaką Zasłużony Działacz Kultury. W roku dwa tysiące dziesiątym zdobył honorową statuetkę Mieszka za całokształt dorobku kulturalnego, przyznawaną przez starostę raciborskiego dla artystów z terenu powiatu. Raciborzanin to laureat Nagrody Twórca Kultury przyznanej przez prezydenta miasta Raciborza w dwa tysiące dziewiętnastym roku. W tym roku również świętował jubileusz sześćdziesięciolecia twórczości artystycznej. Marian Chmielecki zmarł w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, ale jego sztuka pozostała i dziś można ją podziwiać w Rudach Raciborskich. Wystawa Barwy Wspomnień, retrospektywa twórczości Mariana Chmieleckiego to ponad osiemdziesiąt prac artysty. Wystawa jest wyrazem uznania dla jego niezwykłego talentu, pracowitości i oddania sztuce. To okazja, by na nowo odkryć twórczość Chmieleckiego, spojrzeć na nią z perspektywy czasu i dostrzec jej uniwersalne piękno. W imieniu organizatorów serdecznie zapraszamy do Galerii Sztuki w Starym Opactwie w Rudach, aby wspólnie uczcić pamięć tego wyjątkowego artysty i podziwiać jego dzieła, które wciąż inspirują i poruszają. Wystawa dostępna będzie do dwudziestego siódmego kwietnia. czwartego kwietnia w Warszawie odbędzie się protest głuchych. Osoby z dysfunkcją słuchu będą walczyły o swoje prawa. Jak deklarują organizatorzy, głusi chcą lepszego życia, równego dostępu do edukacji, pracy, tłumaczy polskiego języka migowego oraz godnych warunków dla każdego. Społeczność osób niesłyszących w całej Polsce zmobilizowała się i chce protestować. O co walczą? Zapytaliśmy o to Beatę Cycoń, przedstawicielkę społeczności osób niesłyszących i znaną już Państwu tłumaczkę polskiego języka migowego, która współpracuje z Raciborską Telewizją Kablową. O co walczą głusi czwartego kwietnia? To trzy bardzo ważne postulaty. Po pierwsze, wsparcie finansowe. Niektórzy nie mogą pracować i potrzebują renty socjalnej. Druga rzecz, dostępność. Ta jest ograniczona z uwagi na brak tłumaczy polskiego języka migowego. Na przykład w szpitalach, na policji, w urzędach. Brak tłumaczeń w programach telewizyjnych uniemożliwia odbiór informacji. Trzecia sprawa? Polski język migowy powinien być językiem urzędowym i być uznawany za pełnoprawną formę komunikacji.
Chciałabym też zaapelować, aby środowisko osób niesłyszących albo osoby z nim związane, instytucje i organizacje wsparły tę manifestację czwartego kwietnia. Protest odbędzie się czwartego kwietnia w Warszawie, zbiórka o godzinie dziesiątej pod Pałacem Kultury i Nauki. Na wydarzenie można dotrzeć we własnym zakresie, ale warto też skontaktować się z odpowiednim kołem terenowym Polskiego Związku Głuchych. Oddziały P Z G z całej Polski organizują wyjazdy na manifestację. Powiat raciborski realizuje projekty scalania gruntów rolniczych. Działania polegające na wydzielaniu nowych działek ewidencyjnych będą prowadzone w kolejnych miejscowościach. Scalanie gruntów, innymi słowy komasacja, to nic innego jak wymiana działek pomiędzy ich właścicielami, która ma na celu przekształcenie rozdrobnionych gruntów rolnych w większe areały. W marcu podpisano umowę na pracę w kolejnych sołectwach. Pierwszym z nich są Samborowice w gminie Pietrowice Wielkie. W ramach zadania zostaną zmodernizowane cztery odcinki dróg transportu rolnego o łącznej długości tysiąca dwustu sześćdziesięciu trzech metrów bieżących. Na drogach o szerokości czterech metrów zostaną wykonane wzmocnienia podłoża gruntowego i podbudowy z kruszyw. Drogi zyskają nowe nawierzchnie z asfaltu lub kruszyw wraz z powierzchniowym utrwaleniem emulsją asfaltową z grysem. Koszt tego zadania zgodnie z podpisaną umową wynosi siedemset siedemdziesiąt cztery tysiące dziewięćset złotych, a termin realizacji to trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Nieco szybciej, bo ósmego czerwca zakończą się prace w Roszkowie. Tu zmodernizowanych zostanie osiem odcinków dróg transportu rolnego o łącznej długości dwa tysiące dwieście trzynastu metrów. Na drogach o szerokości czterech metrów zostaną wykonane wzmocnienia podłoża gruntowego i podbudowy z kruszyw. Cztery drogi zyskają nowe nawierzchnie z asfaltu. Jedna z kruszyw wraz z powierzchniowym utrwaleniem emulsją asfaltową z grysem, a trzy będą miały nawierzchnię z tłucznia. Koszt tego zadania zgodnie z podpisaną umową wynosi ponad milion dwieście czterdzieści tysięcy złotych. Warto pamiętać, że z tego rodzaju działań korzystają nie tylko rolnicy, ale wszyscy mieszkańcy miejscowości objętych scalaniem gruntów, jak choćby rowerzyści, bo nowo powstałe drogi często wykorzystywane są do rekreacyjnych przejażdżek. Ponadto, co istotne dla bezpieczeństwa w czasie nawałnic, przy okazji scalania gruntów modernizowane są także rowy melioracyjne. Przypomnijmy, że scalanie gruntów realizowane jest na terenie powiatu raciborskiego już od kilku lat, a kolejni włodarze gmin zgłaszają potrzebę przeprowadzenia tego rodzaju projektów w ich gminach.
Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod różami Ogrodowa czterdzieści, Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu od poniedziałku do soboty od siódmej do dwudziestej drugiej i w niedzielę i święta od dziewiątej do dziewiętnastej oraz Opawska trzydzieści trzy, całodobowa, Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu przez całą dobę. W dzisiejszym programie to już wszystko. Teraz jeszcze wiadomości dla osób niesłyszących, na które serdecznie zapraszam. Życzę Państwu udanego weekendu. Widzimy się we wtorek. Do zobaczenia.